Witam, cześć, nazywam się Martyna Leyk-Wesołowska i w dzisiejszym filmie opowiem o pozwoleniach wodnoprawnych na odprowadzenie wód deszczowych. Ale na początek zagadka. Co to jest? Mijasz codziennie jadąc samochodem. Czasami w to wpadasz. Jest otwarte albo zamknięte. Jest na powierzchni albo pod ziemią. Odpowiedź na końcu filmu. Mówiąc o wodach deszczowych, najpierw opowiem, na co nie trzeba mieć pozwolenia wodnoprawnego. Po pierwsze, jeżeli zbierasz wodę deszczową do mauzerów albo do jakiegoś innego zbiornika i na przykład tą wodą podlewasz sobie trawnik, na to nie trzeba mieć pozwolenia wodnoprawnego. Po drugie, jeżeli wodę deszczową wprowadzasz do kanalizacji deszczowej w drodze, też nie musisz mieć na to pozwolenia wodnoprawnego. Po trzecie, jeżeli woda deszczowa z rynien po prostu się rozlewa po Twojej działce, to się nazywa, że to jest rozprowadzenie powierzchniowe, to też na to nie trzeba mieć pozwolenia wodnoprawnego. No dobra, to kiedy trzeba mieć pozwolenie wodnoprawne? Pozwolenie na odprowadzenie wód deszczowych musimy uzyskać wtedy, kiedy wprowadzamy ją do środowiska. Na odprowadzenie wody deszczowej do środowiska musimy mieć pozwolenie wodnoprawne wtedy, kiedy wprowadzamy ją do wody, czyli na przykład do jeziora, rzeki, do stawu lub do ziemi, na przykład do rowu albo poprzez skrzynkę rozsączającą wkopaną pod ziemię. W jaki sposób odprowadzamy wodę deszczową? Za pomocą kanalizacji deszczowej. I kanalizacja deszczowa może być otwarta i to są takie rynsztoki, jak na przykład przejdziecie się ulicą Długą w Gdańsku, to są piękne stare rynsztoki i woda jest skierowana nimi do Motławy. Albo może być kanalizacja zamknięta i to wtedy są rury wkopane pod ulicą. Końcówka tej kanalizacji, zarówno otwartej, jak i zamkniętej, czyli tych rur lub rynsztoku, która wpada do, dajmy na to, rzeki, to się nazywa wylotem. I ta końcówka to jest urządzenie wodne. Na takie urządzenie wodne, czyli na koniec rury, która jest dokładnie w tym miejscu i wygląda dokładnie tak, a nie inaczej, musimy mieć pozwolenie wodnoprawne, ponieważ, tak jak powiedziałam, to jest urządzenie wodne. Zatem Wody Polskie muszą wyrazić zgodę, że woda z naszego zakładu przemysłowego, z powierzchni utwardzonej, czyli z jakiegoś placu manewrowego i z połaci dachowych, jest odprowadzana właśnie do tej rzeki w tym miejscu. Taka ilość wody się tam znajdzie, kiedy będzie padał deszcz.
W operacie wodnoprawnym określam ilość wody deszczowej, jaka będzie odprowadzana w ciągu roku, właśnie tą kanalizacją deszczową. Biorę pod uwagę tylko powierzchnie utwardzone, czyli place manewrowe, ulice, jeżeli to dotyczy właśnie jakiejś drogi i powierzchnie połaci dachowych. Odnoszę to do rocznej sumy opadów, jaka występuje na danym terenie i też prognozuję, jaka będzie maksymalna ilość tych opadów, biorąc pod uwagę, że klimat nam się zmienia, na podstawie danych dostępnych z Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej. Urządzeniem wodnym oprócz końcówki kanalizacji deszczowej, czyli tego wylotu, jest też skrzynka rozsączająca, którą wkopujemy do ziemi i dzięki niej, poprzez nią możemy rozprowadzać wodę deszczową do gruntu, ale też rów. Więc jak chcemy wybudować rów, do którego potem jeszcze będzie pociągnięta ta kanalizacja deszczowa i tutaj do niego będą wpadać wody deszczowe, no to pozwolenie wodnoprawne musimy mieć na wykonanie rowu, na wykonanie wylotu kanalizacji deszczowej i odprowadzenie wód deszczowych właśnie do tego rowu. Bardzo ważne jest dla dużych powierzchni odwadnianych, żeby zamontować osadniki i separatory. To są urządzenia podczyszczające wody deszczowe, które na przykład spadają na ulicę. Na ulicy, wiadomo, jeżdżą samochody, które pozostawiają po sobie różne nieczystości, w tym substancje ropopochodne i razem z tą wodą one się dostają do środowiska. Znaczy, nie chcemy dopuścić do tego, żeby dostały się do środowiska. Dlatego woda jest przepuszczana przez separatory i osadniki, które jakby podczyszczają to, one zatrzymują te substancje ropopochodne, zatrzymują zawiesinę, na przykład ten drobny piaseczek po roztopach zimowych i dzięki temu do rzeki trafia podczyszczona woda deszczowa bez tych niebezpiecznych substancji. Jeżeli powierzchnia, z której odprowadzasz wodę deszczową, jest niewielka, nie trzeba mieć takich osadników i separatorów. Pozwolenie wodnoprawne na odprowadzenie wód deszczowych otrzymujemy na maksymalnie 30 lat. Na decyzji pozwolenia wodnoprawnego mamy określone konkretne obowiązki. Najczęściej to jest utrzymanie urządzeń wodnych, czyli właśnie tego wylotu w dobrej kondycji technicznej, czyli trzeba robić co najmniej 2 razy w roku przegląd takiego wylotu albo skrzynek rozsączających, czy wszystko tam działa, usuwać awarie i tak dalej. Czy po tym małym wykładzie domyśliliście się, jaka jest odpowiedź na naszą zagadkę z początku?
Odpowiedź to kanalizacja deszczowa przy drodze. Zwróćcie uwagę, że zawsze przy każdej drodze jest kanalizacja deszczowa, czy to otwarta właśnie w postaci rowów z boku, czy też w drodze widać takie krateczki, to są studzienki, przez które woda deszczowa wpada do kanalizacji zamkniętej, czyli do tych rur. Woda odprowadzana jest do konkretnego miejsca i najczęściej jest podczyszczana przez separatory i osadniki. Po więcej tego typu treści zapraszam do obserwowania mojego profilu. Zapraszam też do komentowania. Jeżeli mają Państwo jakiekolwiek pytania, to ja chętnie na nie odpowiem. Też zapraszam do konsultacji telefonicznej, ona jest bezpłatna, albo napisanie do mnie maila. Odpowiem najszybciej, jak potrafię.